Są tutaj takie, no nazwijmy to cztery kolorowe klocuszki. Są tutaj takie, no nazwijmy to cztery kolorowe klocuszki, płaskie.
Ale ja mam czarno-biały telewizor.
To ja będę pomagał, ja będę pomagał, pan mi utrudnia życie. No pan się wziął tak, żeby mi dzisiaj utrudniać, ale ja panu nie będę utrudniał. Wręcz przeciwnie, chciałbym, żeby pan miał więcej niż sto. To ja będę tutaj, użyję karty jako wskazówkę. No to który pan wybiera? To jest czerwony, niech to będzie jedynka, to jest żółty dwójka, to jest jasno-niebieski trójka, to jest ciemno-niebieski czwórka.
Szary. Jaśniejszy.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Który?
To ten trzeci od mojej lewej.
Proszę pana. Trzeci od pana lewej, <laughs> czyli mój drugi od prawej. Okej, nie.
To jest trzeci od mojej prawej.
Trzeci od pana prawej. <laughs> Dobra.
Znaczy ten... O tak.
No i było tyle kombinować, było tyle kombinować, została stówa.